Cześć, ja jestem Antek i witam was w nowej serii na moim kanale F jeden News. Odcinki będą pojawiały się po każdym wyścigu i wtedy, kiedy pojawią się po prostu jakieś ciekawe tematy do omówienia. Nim jeszcze zaczniemy, zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do zostawienia łapki w górę, gdyż bardzo pomaga to moim zasięgom. A teraz zapraszam do oglądania. Zacznijmy od szalonych kwalifikacji, gdzie ujrzeliśmy aż sześć czerwonych flag, co jest, uwaga, rekordem. Nigdy wcześniej w historii kwalifikacji Formuły jeden nie było aż sześciu czerwonych flag. Pole position zdobył Max Verstappen, ale to nie było najważniejsze, gdyż odpowiednio drugie i trzecie miejsce zajęli Carlos Sainz i Liam Lawson. Oprócz Leclerca i Piastriego, którzy oczywiście się rozbili, uważam, że najbardziej stracił Lando Norris, który mógł zyskać wiele startując z przodu, bo jego główny rywal w mistrzostwach po prostu się rozbił i startował z odległego dziewiątego miejsca, a tymczasem zajął dopiero siódme miejsce, czyli tylko dwie pozycje wyżej od Piastriego. Ale o samym Piastrim sobie jeszcze trochę później porozmawiamy. Sam wyścig oczywiście wygrał Max, zdobywając swojego szóstego wielkiego szlema, czyli prowadzenie wyścigu od startu do mety wraz z najszybszym okrążeniem. Kapitalnie spisał się również Russell, który pomimo swojej choroby dojechał na drugim miejscu. No naprawdę George mi imponuje swoją formą w tym sezonie. Tak samo jak myślę wszystkim zaimponował Carlos Sainz, który jak sam powiedział wykonał swoją pierwszą smooth operację w Williamsie, zajmując trzecie miejsce. Sam później komentował, że to jego najlepsze podium w karierze. No muszę przyznać, że do tej pory nie imponował za bardzo mi Carlos w tym sezonie, bo w generalce był przedostatni z kierowców, którzy zdobyli jakiekolwiek punkty, a Alex Albon statystykami go miażdżył, ale myślę, że po tym wyścigu Carlos będzie już miał inny mental i będzie pokazywać, dlaczego tak bardzo Williams się o niego starał. Bardzo ładny wyścig również zaliczyli Lawson i Tsunoda, którzy zdobyli bardzo dobre punkty, zajmując odpowiednio piąte i szóste miejsce. Co ciekawe, był to najlepszy występ Lawsona w karierze, jeśli chodzi o zajętą pozycję. Lando Norris w wyścigu nie błysnął i był dopiero siódmy, więc nadrobił do Piastriego tylko sześć punktów, więc wciąż ma stratę dwudziestu pięciu punktów. Jeśli chodzi o Oscara, to tak słabego weekendu w jego wykonaniu nie pamiętam. W kwalifikacjach się rozbił, w wyścigu tak samo, i to na pierwszym okrążeniu. W dodatku jeszcze zaliczył falstart, na który zareagował też Alonso, przez co obaj dostali po pięć sekund kary. I teraz rodzi się pytanie, czy już ta legendarna mentalność i psychika Oscara się całkiem złamała? No ja uważam, że na razie za wcześnie na takie osądy, ale w ten weekend nie wyglądało to w ogóle. I jak tak dalej pójdzie, to na mistrzostwo Oscar nie ma szans, ale wierzę, że to tylko chwilowe. Jeśli chodzi o mistrzostwo, to Max Verstappen naprawdę mocno już się zbliża do McLarenów. Do Piastriego jego strata wynosi sześćdziesiąt dziewięć punktów, a do Norrisa czterdzieści cztery. Także jeżeli Max utrzyma taką formę, to możemy być świadkami niesamowitej pogoni w końcówce sezonu. A wy co sądzicie? Verstappen dogoni McLareny? Dajcie znać w komentarzu. A my już przechodzimy do tematów poza wyścigiem w Baku. A więc Alpine ma dylemat. Mianowicie w Alpine niedawno podpisali Pierre'a Gasly'ego do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, ale wciąż wahają się, jeśli chodzi o drugiego kierowcę.
Flavio Briatore zdradził, że rozważają dwa nazwiska. Oczywiście chodzi o Franco Colapinto i Paula Arona. Mi osobiście wydaje się, że wybiorą Estończyka, bo Colapinto do tej pory nie zdobył ani jednego punktu, a w dodatku jeszcze głupio rozbił się w kwalifikacjach w Baku przy żółtych flagach, a w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków, kiedy jest żółta flaga, kierowca się rozbija, to jest jego wina i tak było tym razem. Także ja bym wybrał Paula Arona. Dajcie znać w komentarzu, jaka by była wasza decyzja, gdybyście to wy byli na miejscu Flavio. A teraz mam informację, która mam nadzieję, że się nie potwierdzi. Mianowicie, czy Fernando Alonso zakończy karierę? Fernando zdradził, że rozważa zakończenie kariery po końcu sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego. W wywiadzie z dziennikiem A S powiedział: to zależy od tego, jak będę się czuł w przyszłym roku, jak będę się czuł fizycznie i psychicznie. Ale nie wiem, nie mam teraz bladego pojęcia. Jeśli samochód będzie się dobrze sprawował, jest duże prawdopodobieństwo, że to będzie mój ostatni rok. Ja oczywiście mam nadzieję, że nasz kochany dziad z Oviedo jeszcze trochę pojeździ, ale wiadomo, wszystko zależy od jego samopoczucia. Niewątpliwie byłaby to ogromna strata dla F jeden, jakbyśmy stracili tak wspaniałego kierowcę z pól startowych. To by było na tyle. Teraz tydzień przerwy, później Singapur. E, nie wiem jak wy, ale ja naprawdę nie umiem się doczekać następnych wyścigów. Czekam, jak rozwinie się sytuacja mistrzostwa. A ja dziękuję za oglądanie. Dajcie znać w komentarzu, jak się podoba nowa seria. Polecam zobaczyć inne moje filmy i wpaść na mojego TikToka. Link w opisie. Dzięki, cześć.